Jo, siemanko, z tej strony Robert i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i dawajcie dzwoneczek. Słuchajcie, dzisiaj sobie ściągniemy Lear Gangster. Musicie, zaraz wracam, bo to musi się dopiero zgrać. Dobra, już wróciłem, więc mamy to zrobione, więc wchodzimy sobie do aplikacji. Dzisiaj będziemy sobie przetwarzali tą aplikację, czyli Lear Gangster będziemy sobie przetwarzać. Widzicie, że teraz mamy tego i tego, nie? Więc teraz wchodzimy do Lucy Patcher. Musicie to ściągnąć i wtedy teraz wchodzicie tu. Menu łatek, łatek, no łatek, menu łatek, to, dajecie to zielono, to, to, to i to. Nie, nie. I zaraz wracam, bo to też musi się zgrać. Dobra, wróciłam. Jak takie coś wam wyskoczy, dajecie przeglądaj, tutaj dajecie odinstaluj i zainstaluj, tak. Ok. No i odinstalowanie. Dobra. Odinstalowano, ukończone. Daję instaluj. Dobra, więc instaluje nam się Lear Gangster. Czyli spokojnie załaduje. Dobra, niech się instaluje. I zaraz wam pokażę coś fajnego w tym, że będziemy mogli dodać sobie pieniędzy, diamentów, ile chcemy. Dobra. Dajemy otwórz. I otwiera nam się aplikacja. Dobra. Po co to nic? Nie. B, U, Y, B, Y, no, A, S, T, Ta.
To wyłazimy z naszej nory. Next, next. Dajemy teraz na ten koszyk. Patrzcie, możemy tu wejść sobie. Patrzcie tutaj. No i mamy 35K. Tutaj macie gdzie tu, o tu na górze. Macie, czekajcie. O, tu na górze macie te pieniądze. Właśnie te pieniądze. Tak, ok, dajemy. Tylko niech to zniknie, Boże. Na razie mamy 350 dolka. Znaczy tego. No i teraz możemy sobie wejść na pieniądze. Dodać sobie tyle. Gdzie mamy 38 milionów. To wchodzimy sobie jeszcze raz. To tak. Dobra, więc na ten odcinek to by było na tyle. Myślę, że Wam się podobał. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do następnego odcinka. I patrzcie, jeszcze chwila. Możemy sobie kupić takie. Możemy sobie kupić na przykład takie mamy. Albo Monster Trucka. No i patrzcie.